Rozmawiamy z Heliodorem Święcickim, pierwszym rektorem Uniwersytetu Poznańskiego, który nie miał nic wspólnego z walentynkami. Pytamy dzisiaj studentów, obcokrajowców, a także mieszkańców Poznania, czy lubią Dzień Zakochanych. Co sądzisz o walentynkach?
Nie tyle, że nie lubię, ale uważam, że miłość trzeba okazywać sobie nie tylko właśnie we, w te dni, e, które są takie no, symboliczne, można powiedzieć. I myślę, że, myślę, że jest to trochę przereklamowane święto, aczkolwiek dla, dla niektórych przyjemne.
Well, I think it's um it's a special day you can you can hang out with your friend or family.
Ja nie lubię walentynek. Uważam, że walentynki możemy spędzać Walentynki możemy stworzyć sobie każdego dnia z ukochaną osobą. Nie tylko akurat czternastego lutego.
It's a special day uh, which you can uh, uh, express or explain your love uh, in different ways. So it's a nice day, I think.
Premiery w kinie wiążą się z kiczowatymi filmami. No teraz będzie pięćdziesiąt twarzy Greya i Warsaw by Night.
W tym roku na pewno nie lubię, dlatego że wszyscy idą do kina na pięćdziesiąt twarzy Greya. Dzisiaj postanowiłam powiedzieć mojemu chłopakowi, że pójdziemy na ten film, ale powiedział nie. <laughs> Oczywiście. A tak ogólnie, no, bezsensowne święto po prostu, żeby nasprzedawać się serduszek i takich rzeczy. No, trochę jak ostatnio już Boże Narodzenie i nie wiem, nawet wszystkich świętych, byleby znicze posprzedawać. Tak samo walentynki.
Te misiaczki, te kubeczki i tak dalej, to ma swój urok szczerze tylko jednego dnia i potem wydaje mi się, że to tak stoi, tak, no nie wiem, jakieś, jakieś serduszki, fartuszki w serduszka albo takie rzeczy, to tak nie do końca.
E, to znaczy faktycznie gdzieś tam irytuje mnie ten konsumpcjonizm e, i, i kupowanie drobnostek, e, jakichś takich symbolicznych, e, bo uważam, że nie na tym polega święto zakochanych, czy jak, jakiekolwiek inne e, święta, nawet, e, nawet e, Noc Bożego Narodzenia. Też, też gdzieś tam, pomimo że są to przyjemne rzeczy, e, irytujące troszeczkę, po prostu za dużo konsumpcjonizmu w nas.
Czy uważasz, że walentynki są krzywdzące dla tych wszystkich, którzy nie mają swojej drugiej połówki?
No myślę, że może być to krzywdzące, krzywdzące, zależy od tego, jak dana osoba jest wrażliwa na takie typu rzeczy. No ale to co zrobisz? Nic nie zrobisz.
To się powinno celebrować też jakby ze wszystkimi, nie tylko tam z chłopakiem, ale też z mamą, albo tam z bratem, albo ze znajomymi, także ja myślę, że to może po prostu ich trochę dobić.
It uh, depends for the person who, uh, which, uh, because my, my friend hasn't got a boyfriend and she loves this day too for explain and uh, say her love to her mother or her brother or.
No przykład to ja, ja też nie jestem zakochana ani nic takiego i widzę, jak wszyscy się tam obściskują, takie rzeczy różne. No i trochę się robi przykro jednak, takiemu samotnemu człowiekowi.
Mnie nikt nie kocha.
Ale dlaczego nikt cię nie kocha?
Nie wiem, śmierdzę.
To, to, to może dzięki, dzięki naszej telewizji. Dziewczyny, zobaczcie, tutaj kolega szuka.
Może i przykro, no może tak, bo no jest promowane takie, że e, razem pary wszędzie, pewnie jak ktoś sobie wyjdzie na miasto, to też same pary dookoła będą e, w te, w te walentynki, ale tak naprawdę no myślę, że nikt się nie powinien tym przejmować.
Czy nie uważasz, że zamiast tego skomercjalizowanego i amerykańskiego święta nie powinniśmy obchodzić swojego rodzimego Dnia Zakochanych, Noc Kupały?
Jak najbardziej skłaniamy się ku, ku naszemu polskiemu świętu.
No Nocy Kupały byłam kilka razy, uważam, że to jest z tymi lampionami niesamowite, więc było mi przykro w sumie, że odwołali to w zeszłym roku.
I wtedy możemy iść szukać kwiatu paproci w lesie.
Tak, rzucać wianki.
Dokładnie. Jest to bardziej romantyczne, tak myślę.
Yeah, in my country, we, ha- we have our own Valentine's Day. Um, s- uh, seven July, not not tomorrow. Yes, we have our own traditional Valentine's Day, but we celebrate both.
Oczywiście, żeby było lepiej, no przecież mamy taki piękny kraj, taki piękny język, a nie wszystko musimy papugować od innych krajów. No przecież jesteśmy Polakami, prawda?
Ale ja trochę myślę, że e, święty Walenty no to jest taki święty, który po prostu uniwersalny, no nie dzieli się świętych na różne narodowości, nie?
Uniwersalny.
Noc kopulacji jest lepsza, ale nie dlatego, ale, ale nie dlatego, że, że Ameryka jest zła czy coś. Po prostu noc kopulacji, no.
Zdecydowanie. I to jest zdecydowanie fajniejszy charakter, bo e, no jest w tym jakaś tajemnica, są w tym jakieś po prostu e, obrzędy, rytuały, no, no zdecydowanie lepsze.
Out what comes in my head. Let's try to communicate. My mouth can take your kiss. You have poisoned me.